Aby zwalczać głębokie zmarszczki, trzeba działać w głębi skóry. Lift Active Pro, pierwszy krem zawierający fibrocyklamid, aby odtworzyć zasoby włókien w skórze i wypchnąć nawet głębokie zmarszczki. Do czterdziestu trzech procent poprawy w warunkach klinicznych. Lift Active Pro, przeciwzmarszczkowy krem ujędrniający Vichy. Vichy, zdrowie to podstawa. Zacznij od skóry.
Dopada cię potworna ochota na coś pysznego? Pokonaj ją z Kinder Maxi King. Chłodną przekąską, która zapewni ci maksymalną przyjemność. Płynny karmel, puszysty mleczny krem, chrupiący wafelek, czekolada i orzechy laskowe. Kinder Maxi King. Maxi przekąska, maxi smak.
Terres jest nazwą badania, a nie nazwą marki ani firmy. Pomimo tego Terres kojarzy się z instytucją finansową. Wiemy dlaczego. Nie tylko to, co mówisz o swojej marce ma znaczenie, ale również kiedy i gdzie. Mediacom. Nasze kampanie w mediach są skuteczne.
W Tesco super promocje. Filet panga tylko jedenaście osiemdziesiąt osiem za kilogram. Kawa rozpuszczalna dwieście gram plus sto gram gratis tylko dziewiętnaście dziewięćdziesiąt osiem. Tesco. Dla ciebie, dla rodziny.
Słodki z raczkami letni czas. Najlepsze smaki lata. Fistaszków smak uwodzi nas. Najlepsze smaki lata. Ten miętus jak poranny chłód. Najlepsze smaki lata. Kukułek smak to istny cud. Najlepsze smaki lata.
Tak oryginalne jak ty.
Będzie gotowy na jutro.
Na jutro? W Lukas Banku w piętnaście minut mogę dostać gotówkę na pięć nowych. O, jeszcze portfel dają. W prezencie.
Niech kuka.
Ale jest skórzany.
Gotówka w piętnaście minut i portfel w prezencie. Lukas Bank.
Czy pani wie, że wybielacz może zniszczyć ubranie? Zwykłe wybielacze zawierają chlor, który może spowodować zżółknięcie tkaniny lub nawet ją zniszczyć. Nowy Vanish White przy każdym praniu odświeża biel i jest bezpieczny dla tkanin, bo nie zawiera chloru. Wystarczy nalać trochę na plamę i dodać do prania razem z proszkiem. Vanish White usunie plamy i odświeży biel. Nawet po wielu praniach wszystko będzie białe i mocne jak nowe. Nowy Vanish White. Więcej znaczy od chlorowych wybielaczy.
Nowy sukces, a w nim
Joanna Brodzik. Co wkrótce zmieni się w jej życiu. Robert Kubica. Jak stał się najszybszym Polakiem świata.
I kultowy hit na D V D. Exil.
Polecam. Redaktor naczelna Monika Luft.
Herbal Essences zwiększa objętość z nowym Fruit Fusion z Citrus Lift. Mm. Różowy grejpfrut, aloes, mandarynka, Soczysta eksplozja objętości i blasku.
Tak. Tak. Tak!
Aż mi się piórka podnoszą.
Daj dotknąć!
Nowy Herbal Essences Citrus Lift. Cytrusowa eksplozja objętości i blasku. Herbal Essences.
Do kościoła Świętego Jana, proszę.
Aż tak źle?
A nie, nie, wygramy. Ale tak mnie brzuch boli, że nie wytrwałem do końca.
Brzuch boli. Nospę niech pan... Y, to znaczy może ksiądz weźmie nospę. Powinna pomóc.
Większość bólów brzucha spowodowana jest skurczem mięśni gładkich. Dlatego na bóle brzucha najlepiej stosować środki rozkurczowe, takie jak nospa.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hyundai Tucson. Najwyższa ocena jakości w swojej klasie według rankingu J D Power and Associates. Hyundai. Drive your way.
W najnowszym numerze Avanti. Aż pięćset trzydzieści cztery ubrania na nowy sezon. Dżinsy, kurtki, buty. Uwaga! szesnastego i siedemnastego września z Avanti nawet pięćdziesiąt procent taniej. Avanti. Idziemy na zakupy.
Melting the ice. Nowy zapach Mexx Ice Touch Woman. Aż lód topnieje.
Najnowszy serial z Natalią Oreiro. Absolutny przebój tego roku po raz pierwszy w polskiej telewizji. Jesteś moim życiem. Od poniedziałku do piątku o osiemnastej pięćdziesiąt pięć w T V cztery.
Nie ma się co zastanawiać. Nasza pożyczka Błysk Gotówka jest tania. W ogóle bezproblemowa. Wszystko będzie dobrze. Tu pan tylko podpisze i...
Potrzebujesz szybko pieniędzy? Nie pozwól, by ktoś zarabiał za twoimi plecami. Pożyczkę od ręki w Banku B P H otrzymasz bez ukrytych opłat i dlatego...
A to małe tutaj, to co to jest?
Yy, to małe? Raty. I dlatego raty w Banku B P H są takie niskie. Tylko osiemdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie przy pożyczce trzy tysiące. Zadzwoń i sprawdź. Zapraszamy do oddziałów i partnerów Banku B P H.
Take a look around, what's happening? Everybody knows just who I am, and I'm a freak. Every day I'm a freak. Every day I'm a freak.
Every day. Freak, trochę inne piwo.